Witajcie. Ja dzisiaj przyjechałem tu do Lasu Przestrzelskiego, niedaleko Jedwabnego. Właściwie to jest, można powiedzieć, jedno miejsce. Przyjechałem tu zobaczyć, jak wygląda to miejsce po kilku dniach od momentu oficjalnego otwarcia tego pomnika, tego miejsca złożenia wieńców. Dziś jest dużo ładniejsza pogoda, świeci słońce, jest przyjemnie, ciepło. Czuć tu zapach lasu, taki typowy dla tej pory roku, ale też wchodząc tu w to miejsce, pamiętam 3 lata temu gdzieś tutaj w tych miejscach właśnie był wykopany dół. Dół, w którym zostały znalezione szczątki osób, które zostały tu zamordowane. I tak wchodząc tu do tego lasu, nie ma tu nikogo, jestem zupełnie sam. Wchodząc, czuje człowiek taki dreszczyk, szeleszczące liście, tak jakby szeptały gdzieś mi podświadomości czy do uszu szeptały: my tu zginęliśmy, my tutaj spoczęliśmy. Prawdopodobnie jest tu jeszcze kilka osób, które spoczywa i czeka na swoją kolej na to, żeby odnaleźć je, wykopać, przenieść w inne miejsce, złożyć do grobu, wyrządzić, wyprawić im prawdziwy pochówek. Tu nic się nie zmieniło, słuchajcie, od tego czasu, gdy tu ostatnio byliśmy, poza pogodą. Pogoda się poprawiła, ale wszystko wygląda tak, jak było. Nie ma nikogo. Jest tylko kamień, który on tylko jeden pamięta, co tu się wydarzyło tak naprawdę. Kamień został tu przywieziony, tak naprawdę to ziemia. Ziemia pamięta. Palą się znicze. Stoi krzyż, tablica upamiętniająca. Miejsce uświęcone krwią dwóch polskich małżeństw zamordowanych przez Niemców 11 sierpnia 1943 roku. Ekshumacji dokonało Stowarzyszenie Wizna 1939 12 czerwca 2021 roku. To jest pierwszy grób, który został znaleziony. Później dokonano ekshumacji kolejnego grobu właśnie tutaj, gdzieś w tych miejscach. Minęło trochę czasu.
Od tej chwili, a ja mam wciąż żywe wspomnienia. Pamiętam, żeśmy tu przyjechali z Renią. A tak jak kiedyś mówiłem, to był spontan. Po prostu gdzieś znalazłem artykuł w gazecie. Przyjechaliśmy tu, to była krótka decyzja, pół godziny i byliśmy w drodze. W międzyczasie wykonaliśmy telefon, umówiliśmy się z panem Marcinem na spotkanie. Następnego dnia żeśmy pojechali na to spotkanie. Zrobiliśmy wywiad i tak się zaczęła ta, można powiedzieć, współpraca. Miejmy nadzieję, że to nie ostatnie nasze spotkanie, nie ostatni reportaż czy film, nie wiem, nie chcę się tutaj gdzieś tam wysoko stawiać, sytuować, jeżeli chodzi o nagrywane przeze mnie filmy, ale miejmy nadzieję, że to nie ostatni film. A życie toczy się dalej. Wszystko tak jak było, tylko pamięć ludzka coraz bardziej zawodna, coraz mniej pamiętamy, coraz mniej jest nas, dlatego trzeba nagrywać takie wspomnienia, żeby nikt nam jutro nie wmówił, że robiliśmy zupełnie co innego niż robiliśmy.
Owoc w skorupie niechętnie dojrzewa, powoli mchem obrastają kamienie. Długo się człowiek broni przed zdumieniem, nim się w słup soli zamieni. Byle czym się nie wykpisz, człowieku, suchą nogą nie przejdziesz tej rzeki. W dzień pogodny nie porzucisz swego cienia. W końcu staniesz oko w oko ze zdumieniem.
Pamiętajcie, żyjecie w wolnej, niepodległej, ukochanej naszej ojczyźnie. Nie wiecie, co to jest przelewać krew o wolność. Całe szczęście. Może nigdy nie doczekacie się tych strasznych, okrutnych dni, jakie nasze pokolenie miało możliwość przeżyć.